Cześć, witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Zus To Nie Mus to miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, wybierać dla nich właściwe formy prawne, czy po prostu lepiej zarządzać pieniędzmi w swojej firmie. Dzisiaj temat związany z przekroczeniem podatku VAT. Mam ostatnio taką misję, aby pokazywać Wam nasze blokady mentalne. Znam naprawdę ogrom historii, gdzie ludzie się do mnie zgłaszają i mówią: ej, słuchaj, ja przekraczam 200 tysięcy, muszę wejść na VAT. No tak, no jeżeli przekraczasz 200 tysięcy, musisz wejść na VAT. Nie ma innej możliwości, więc do tej pory, jeśli ktoś miał możliwość korzystania z opcji bez VAT-u, to ok, ale w momencie, kiedy wasze obroty rosną, to trzeba wejść na podatek VAT, trzeba się zarejestrować jako czynny płatnik podatku VAT. I pomimo mojej ogromnej empatii, sporej wiedzy na temat podatków, no nie jestem w stanie wymyśleć sposobu, za pomocą którego tego unikniecie. I teraz znowu dwie perspektywy. Jeżeli to jest ta sama firma, ta sama marka, ten sam brand, to z mojej perspektywy po prostu trzeba się z tym pogodzić, na ten VAT wejść. Natomiast obok tego jest cała strategia, co zrobić z cenami, klientami, no bo w ogromnej większości przypadków oznacza to, że zapłacimy 23% VAT-u, więc to jest 1/5 naszej ceny, więc duża część osób mówi, no dobra, ale ja nie mogę o 1/5 naszej ceny podwyższyć teraz ceny usług, bo będę niekonkurencyjna, nieatrakcyjna i tak dalej. Teraz znowu, jeśli chodzi o ten podatek VAT, to warto pomyśleć od samego początku, co ja będę z nim robić. Bo jeżeli ty wiesz, że nie chcesz nigdy wejść na podatek VAT, ponieważ z różnych powodów ci się to po prostu nie opłaca i to jest jakby podparte faktami, wyliczeniami, ekonomią, wiecie, porównaniem cen, czyli to jest wasza taka świadoma decyzja, nie chcę wchodzić na VAT, to nie można się ograniczać kwotą 200 tysięcy. Jedyne, co trzeba zrobić, to wtedy godzić się na to, że prowadzicie 2, 3, 4, 5 firm. Tak? Czyli macie na przykład 3 spółki z o.o., które każda ma 200 tysięcy, czy to już jest limit 600 tysięcy. Natomiast robi się to tylko wtedy, jeśli chcemy z takich racjonalnych powodów na ten VAT nie wejść. Natomiast z mojej perspektywy ogromna większość sytuacji to jest po prostu nasz wewnętrzny strach. Co ja mam zrobić, żeby nie wejść na VAT? No ale dlaczego masz na niego nie wejść? Co cię blokuje? No bo jeżeli masz do wejścia na podatek VAT, to oznacza, że twojej firmie dobrze idzie, więc jest wszystko okej. I teraz jeżeli ty wiesz na początku roku, że w tym roku prawdopodobnie przekroczysz stawki podatku VAT, to powoli podnoś cenę.
Czyli w tym momencie, kiedy już ten moment nastanie, kiedy ty wiesz, ok, jest lipiec, sierpień, nie wiem, wrzesień i wchodzę na VAT, to ty od początku roku podwyższaj tę cenę trochę klientom, optymalizuj koszty, sprawdzaj, z jakich kosztów możesz rezygnować, tak żeby ciebie to wejście na VAT nie zabolało z rezygnacji ze swoją cenę za usługę, czyli po prostu do usługi dodajesz ten VAT. Z drugiej strony, optymalizując koszty, no możesz też ten spadek przychodów trochę obniżyć, więc jakby przyzwyczajaj klientów do tego, że te ceny powoli się podnoszą. To jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, że jeżeli to robisz drastycznie, czyli nagle o 1/5 podwyższysz cenę, no to zostaną z tobą tylko ci klienci, którzy są lojalni. Natomiast cała reszta będzie raczej szukała innych źródeł usługi czy produktu, więc jakby jeżeli chcesz to drastycznie zrobić, to raczej się musisz przygotować na to, że przez moment będziesz szukać nowych klientów. Więc jakby znowu sobie odpowiedz na pytanie, co jest dla ciebie lepsze. Z mojej perspektywy, jeżeli masz wejść na VAT, to po prostu pogódź się z nim i wlicz to w cenę początkową, czyli normalnie będzie to cena, którą musisz doliczyć do swojej ceny netto za usługę czy produkt. Ogromna większość firm jest na VAT-ie, więc mówienie mi, że będę niekonkurencyjna albo niekonkurencyjni, bo inni nie są na VAT-ie, no pytanie, czy to rzeczywiście prawda, nie? Bo być może te najtańsze firmy nie są, ale ogromna większość przedsiębiorców, firm jest jednak zgłoszona do VAT-u, więc mają dokładnie te same wyzwania co ty i muszą tak tą cenę uszyć, żeby ten VAT był w środku ukryty i żeby to nadal ci się opłacało. Więc w momencie, kiedy zakładasz firmę, pomyśl, kiedy te 200 tysięcy nastąpi w twojej firmie, czy to będzie ten kolejny, czy za 5 lat. Wtedy przygotuj się do tego, żeby te ceny powoli, sukcesywnie podwyższać, tak żeby w momencie, gdy wejdziesz na VAT, to tobie nadal zostaje tyle samo netto, ile chcesz. Z drugiej strony zostajesz z tymi samymi klientami, bo oni nie czują jakiejś drastycznej podwyżki w momencie, kiedy ty przekraczasz próg VAT-u. Mam nadzieję, że to trochę pokazuje Ci, w jaki sposób z tym VAT-em można sobie poradzić i dlaczego płacenie VAT-u w ogóle nie powinno być takim tematem, który rozpatrujemy w kategorii, czy ja mam więcej zarabiać, czy nie. Jeżeli więcej zarabiasz, to trzeba zastanowić się, jak ten VAT u siebie w firmie poukładać. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat tego, jak działają systemy podatkowe w Polsce, jak można płacić niższe podatki, jak je rozliczać, to serdecznie zapraszam do tego, aby zasubskrybować nasz kanał i dzięki temu żadne ważne informacje nie będą Cię omijać.